Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek myślę, że będzie skierowany bardziej dla pań, chociaż niekoniecznie, ponieważ zajmiemy się balsamami do ust. Dzisiaj zrobimy balsam do ust na bazie mięty, na bazie czekolady, na bazie doskonałych olejów. Balsam, który sam w sobie może stanowić połączenie całości, bądź może stanowić trzy odrębne balsamy: miętowy, czekoladowy bądź miętowo-czekoladowy. Do przygotowania naszego balsamu potrzebujemy mniej więcej łyżeczkę oleju, w naszym wypadku oleju z pestek winogron, mniej więcej łyżeczkę oleju kokosowego, mniej więcej łyżeczkę masła shea, kilka kropli olejku miętowego, półtorej kostki gorzkiej, doskonałej czekolady. Do ciepłej wody wkładamy miseczkę, do której najpierw wlewamy około łyżeczki oleju, wrzucamy około łyżeczki masła shea i wrzucamy około łyżeczki oleju kokosowego. Wszystkie trzy oleje na kąpieli wodnej rozpuszczamy. Zajmie to chwileczkę. Już ładnie upłynniają się. Jednocześnie możemy od razu dorzucić czekoladę, jeżeli chcemy zrobić balsam czekoladowy. Jeżeli będziemy chcieli zrobić balsam tylko i wyłącznie miętowy, po dokładnym rozpuszczeniu się olejków dołożymy tylko i wyłącznie olej miętowy. Jeżeli połączymy olejek miętowy z czekoladą, będziemy mieć trzecią wersję naszego balsamu do ust. Na kąpieli wodnej wszystko idealnie się rozpuszcza. Czekolada ślicznie łączy nam się z olejami. Masło shea już praktycznie rozpuściło się zupełnie. Czekolada prawie też. W tej chwili będzie to płynna konsystencja, ale jeżeli odstawimy to na mniej więcej dwadzieścia minut do lodówki, nasz balsam nabierze idealnego, lekkiego, musowego muśnięcia. Już mamy gotowy.
Balsam. W tej chwili wygląda on mniej więcej tak. W tym momencie możemy już dodać kilka kropli. W moim wypadku będzie to mniej więcej sześć siedem kropli, ponieważ lubię miętę, olejku miętowego. Zapach czekolady i mięty idealny. Temperatura już zaczyna powoli spadać. Balsam również zaczyna lekko gęstnieć. Gotowy balsam przekładam do wyparzonego wcześniej pojemniczka. Proporcja, którą podałem, jest akurat idealna. Nie mam ochoty sobie brudzić, ale już mogę sobie posmarować usta. Mm, pycha. Wszyscy czekoladoholicy na pewno będą zadowoleni z takiego balsamu. Balsam już jest gotowy. Zakręcam słoik i na dwadzieścia do trzydziestu minut do lodówki. W oczekiwaniu na schłodzenie się balsamu troszeczkę uprzątnę sobie. Widzę, że już jest gotowy. Możemy go okleić naszą własną etykietą, cieszyć się lub podarować komuś. Jak już widzieliście, zrobienie naszego balsamu do ust jest bajecznie proste. Balsam ten świetnie będzie nawilżał nasze usta, będzie idealnie odżywiał, będzie pielęgnował dzięki masłu shea, nada dodatkowo konsystencję, która będzie lekko gęsta, ale taka musowa, przyjemna konsystencja. Olej kokosowy dodatkowo wzbogaci balsam nutą kokosową, oczywiście jeżeli użyjemy oleju nierafinowanego. E, olej z pestek winogron świetnie będzie nawilżał nasze usta. Dana do środka czekolada powoduje to, że usta będą odmładzane, zawartość czekolady poprawi również poziom endorfin w naszym organizmie, a więc będziemy się promienniej uśmiechać. Dodana do naszego balsamu mięta spowoduje, że będzie to świeże doznanie, ale jednocześnie antyseptyczne jej działanie zabezpieczy nasz balsam przed zgubnym wpływem czasu. Myślę, że balsam naprawdę spodoba Wam się i cieszyłbym się, gdybyście udostępnili nasz filmik u siebie. Jeżeli oczywiście macie ochotę, zapraszam Was na kolejne filmiki, na których myślę, że będzie równie smacznie i ciekawie jak dzisiaj.